Wymagania prawne utrudniają dobór systemu. Trzeba wziąć pod uwagę możliwe problemy z wyciekiem czynnika chłodniczego oraz jego stężenie i zapoznać się z przepisami dotyczącymi wielkości pomieszczenia. Chyba że wybierzesz VRV5 z technologią Shirudo. Dzięki technologii Shirudo dostaniesz bardzo wszechstronny system do dokładnej kontroli klimatu w pomieszczeniu. Dzięki zintegrowanym fabrycznie elementom reagowania na czynnik chłodniczy, Daikin gwarantuje bezpieczeństwo w zakresie zgodności z konkretną normą produktową IEC 60335-2-40, wydanie szóste, zaraz po wyjęciu z opakowania, oraz atest zewnętrznej firmy poświadczony przez jednostkę notyfikowaną. Jak działa technologia Shirudo? W mało prawdopodobnym przypadku wycieku czynnika chłodniczego, zintegrowane w jednostce wewnętrznej czujniki natychmiast go wykryją. Następnie aktywowany jest lokalny alarm dźwiękowy i wizualny zintegrowany ze sterownikiem Madoka. Dzięki konfiguracji na miejscu istnieje możliwość ustawienia sterownika Madoka tylko w trybie alarmu. Jeśli wymagana jest sygnalizacja alarmu w pomieszczeniu nadzoru, można go łatwo zintegrować za pomocą sterownika Madoka lub jako alarm zewnętrzny za pośrednictwem wyjścia jednostki zewnętrznej lub skrzynki BSSV za pomocą jednostki wewnętrznej lub inteligentnego Touch Managera. Równocześnie aktywowane są elementy kontroli czynnika chłodniczego, zamykanie zaworów odcinających określonego rozgałęzienia, minimalizujące ilość czynnika chłodniczego, który może przeciekać, i utrzymywanie pełnej sprawności reszty systemu. W przypadku wykrycia przecieku w skrzynce BSSV system zareaguje odpowiednio, aby zapewnić spełnienie wymagań normy IEC 60335-2-40 wydanie szóste. W przypadku, gdy istnieje duża sieć rurociągów lub skrzynka BSSV jest zainstalowana w bardzo małym pomieszczeniu, czynnik chłodniczy jest odprowadzany z budynku przez podłączony kanał, zachowując w każdym przypadku maksymalną elastyczność instalacji. Technologia Shirudo oferuje maksymalną elastyczność zaraz po wyjęciu z opakowania, certyfikat CB nadany przez jednostkę notyfikowaną i zgodność z normą IEC 60335-2-40 wydanie szóste. VRV5 z technologią Shirudo, zaprojektowany z myślą o wsparciu dekarbonizacji budynków komercyjnych.